Jest 5 zabiegów z medycyny estetycznej, których nigdy sobie nie zrobię. Jakie to zabiegi i dlaczego nie chcę ich wykonać? O tym dowiesz się właśnie w tym filmiku. Na początku chciałabym Wam powiedzieć, że jest to moja lista zabiegów, których nie wykonam i jest to moja lista indywidualna. Nie znaczy to, że neguję ogólnie wykonywanie tych zabiegów, po prostu uważam, że one nie są dla mnie i nie wykonam po prostu ja ich sobie na sobie. Natomiast Wasza lista może być w zupełności inna, każdy z nas jest inny i każdy ma swoją listę zabiegów, które chciałby wykonać i których nie chciałby wykonać. Dlatego teraz to jest moja lista i zabiegi, których ja sobie nie wykonam. Po pierwsze, nie chciałabym nigdy wypełnić swojej dziury na brodzie. Tej tutaj. Pokażę Wam się z różnych stron, żeby było ją dokładnie widać. To jest taka mała dziurka na środku brody, taki przedziałek na brodzie. Dlaczego o tym mówię w punkcie pierwszym? Dlatego, że naprawdę bardzo często zdarza mi się słyszeć czy czytać od Was w komentarzach to, że powinnam sobie tą dziurkę wypełnić, że komuś się może nie podobać. Rozumiem, że komuś się może nie podobać i sama takie zabiegi także u innych osób wykonuję. Jeśli ktoś z pacjentów ma taką dziurkę na brodzie, a nie chciałby jej mieć, oczywiście jest to zabieg, który jest do wykonania bezpieczny, który wykonuję, który daje bardzo szybkie efekty, bardzo fajne efekty. Jednak ja sama dla siebie nie widzę tej potrzeby, nie czuję tej potrzeby, żeby tą dziurkę wypełniać. Jest to coś, co może się komuś podobać, może się komuś nie podobać. Ja w zasadzie mam z nią takie odczucia bardzo neutralne. Ani mi się to jakoś bardzo nie podoba, ani mi się jakoś bardzo nie podoba. Po prostu jest, taka jest moja broda, taka była od zawsze, taka jestem. Tego akurat nie chcę zmieniać. Nie uważam, że tego potrzebuję, ale tak jak mówię, każdy z Was taką dziurkę na brodzie ma. Może ją spokojnie wypełnić na przykład kwasem hialuronowym, uzyskując bardzo fajny efekt takiego zabiegu i może cieszyć się piękną, bardziej szpiczastą, bardziej wypełnioną brodą. Ja natomiast takiej potrzeby nie czuję i to jest po prostu moja świadoma decyzja, że takiego zabiegu wykonać sobie nie chcę. Po drugie, na pewno nie wykonam sobie zabiegu preparatem, który nie jest dobrze przebadany, który nie ma odpowiednich badań, odpowiednich certyfikatów do tego, żeby taki preparat podać sobie w skórę. Na rynku jest bardzo dużo preparatów, które nie są do końca przebadane, nie mają dopuszczenia europejskiego czy światowego do tego, żeby podawać takie preparaty do tkanek. I tych preparatów jest naprawdę bardzo, bardzo sporo. Ja o nich stronie nie będę tutaj mówiła nazw, bo ich jest po prostu całe mnóstwo tego, co faktycznie jest albo bardzo nowe, albo po prostu niektóre firmy nie dbają o to, żeby przeprowadzić konkretne badania i spełnić konkretne warunki do tego, żeby taki produkt po prostu jakby legalnie wypuścić do obrotu, do podawania w skórę twarzy. Dlatego na pewno tego nie zrobię ani sobie, ani nie podam takich preparatów Wam. Wszystko to, co chcę Wam podawać, Chcę, żeby było maksymalnie bezpieczne i tak samo myślę o sobie, więc w zasadzie tą drugą stronę, jak myśląc o sobie, myślę także o Was. Na pewno nie podałabym Wam preparatu, którego nie chciałabym podać po prostu sobie. Po trzecie, myślę, że nie wykonałabym sobie zabiegu z nićmi liftingującymi. Dlaczego? Dlatego, że jak układałam, powiedzmy sobie ten spis zabiegów, którego bym sobie nie wykonała, pomyślałam sobie, że nici to jest coś, od czego bym bardziej stroniła, dlatego że jeśli miałabym tą potrzebę liftingu twarzy, jeśli faktycznie ta skóra potrzebowałaby akurat nici, potrzebowałaby akurat tego dźwignięcia tej skóry, uniesienia bez wcześniejszej stymulacji, to jednak skłoniłabym się bardziej w stronę chirurgii estetycznej, chirurgii plastycznej, żeby wykonać taki zabieg liftingu już plastycznego raz na całe życie, żeby nie musieć tego zabiegu powtarzać, tylko faktycznie mieć już tak jakby ten problem z głowy. Tak jak Wam powiedziałam wcześniej, jest to moja lista, więc nie neguję w żaden sposób tego, żeby takie nici wykonywać. Nie każdy od razu się kwalifikuje do tego, żeby wykonać jakiś większy zabieg plastyczny, estetyczny, tylko faktycznie te nici są dobrym wyborem. Ja natomiast myślę, że najpierw skupiłabym się na stymulacji skóry twarzy, a jeśli to by nie wystarczyło i faktycznie potrzebowałabym tego liftingu, to raczej skłoniłabym się właśnie ku temu liftingowi. Po czwarte, zabiegiem, którego bym nie wykonała, to jest zabieg korekty nosa. Dlaczego? Może tutaj tak powiem trochę przekornie, dlatego że często patrząc na swój wygląd skupiamy się na tym, co jest nieładne, co jest nie takie, jak powinno być, co powinno być skorygowane. I tu na przykład jest, co powinno być skorygowane, powinna być skorygowana broda. Ale jeśli chodzi o nos, to powiem szczerze, że swój nos lubię. Może jest mały, może troszkę jest taki zadziorny, może trochę kartofelkowaty, jak zwał, tak zwał, ale generalnie ten nosek lubię. Mój mąż też ten nosek lubi, więc w sumie tutaj nie skusiłabym się, żeby ten nos poprawiać. Poza tym zabieg korekty nosa jest zabiegiem obciążonym bardzo dużym ryzykiem powikłań naczyniowych, jeśli chodzi o taki zabieg z kwasem hialuronowym. I to jest też jedna rzecz, przed którą ostrzegam, przed którą przestrzegam i faktycznie trzeba być pewnym tego zabiegu, że chcecie go wykonać w dobrych rękach dobrego specjalisty, żeby coś takiego zrobić. Ale to zabieg zdecydowanie nie dla mnie. Zabieg numer 5 to już bardziej nie twarz, a bardziej ciało i znowu to jest zabieg, którego po prostu ja nie wykonam, dlatego że nie jest dla mnie rzecz ważna do zrobienia i to jest powiększenie biustu. Uważam tak samo powiedzmy jak przy brodzie, że nie jest to ani mój atut, ani moja wada. Jest jak jest, ale czuję się z tym dobrze i dlatego też mówię Wam o tym w takim punkcie numer 5 i trochę tak przewrotnie mówiąc, że to właśnie ani wada, ani zaleta, po prostu tak jest, że czasami trzeba polubić samego siebie tak jak się po prostu wygląda, nie doszukując się jakichś większych wad, jakichś większych rzeczy do poprawki, bo każdy z nas jest piękny i każdego z nas piękno jest inne, uniwersalne i to najbardziej trzeba pielęgnować. To, żeby czuć się w swojej skórze po prostu bardzo dobrze.
Ale jeśli są takie drobne mankamenty, które możemy poprawić i które sprawią, że po prostu będziemy szczęśliwsi, nie warto na to czekać i po prostu takie zabiegi wykonać. Nie każdy zabieg jest dla każdego z nas. Nie każdy z nas ma takie same potrzeby jak ta druga osoba. To, że ja nie chcę tych zabiegów wykonać, to jest moja lista. Wy macie na pewno swoją listę zabiegów, które chcecie wykonać i których nie chcecie wykonać. Na pewno za Was zachęcam do tego, żebyście taką listę sobie stworzyli. A dzisiaj dziękuję Wam bardzo za ten filmik. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej, jakie zabiegi sobie zrobiłam i jakie planuję sobie zrobić, to dowiecie się właśnie w tym innym odcinku, w tym filmiku tutaj. Dzięki wielkie za dzisiaj. Subskrybujcie, oglądajcie. Pa!